Hejka kochani, z tej strony Tiffany. Dzisiaj nagram filmik, w którym pokażę wam jedno ukryte miejsce i jedno tajne wejście na klify przy zamkach na srebrne, przy zamku na Srebrnej Polanie. A więc bez zbędnego przedłużania lecimy dalej. A więc pierwszym miejscem, jakie wam pokażę, to będzie to tajemnicze wejście na klify. Bardziej chodzi o to, że ono jest takie zakamuflowane i go nie widać. Ale dobra. Jedziemy przez tą drogę, jak się jedzie w zawodach, no w zawodach, w tych takich jakby treningach od Lorraine w Moorland. No i z pozoru to normalnie wygląda jak skały, nie wygląda jakoś podejrzanie i w ogóle. Ale w tym miejscu się zatrzymujemy, przy tym skręcie, gdzie kończy się ten płotek yy, przy tym klifie, jakby przy tej drodze. I biegniemy w tą stronę. Podskakujemy trochę, żeby tutaj tak się nie zaklinować. I możemy sobie wjechać na ten klif. Ale to nie koniec, to nie tak. To nie tak tyl- tylko, że tutaj wjeżdżamy na ten klif i koniec. I na przykład jeśli nie chce wam się objeżdżać tak wokoło wszystkiego, żeby wjechać na Srebrną Polanę, to można się z tego klifu cofnąć tutaj, wjechać na te skały i tutaj trzeba tak podskoczyć, żeby się tam nie zaklinować. Wtedy wskakujemy na taki kolejny mały klif i stąd możemy pozeskakiwać sobie w dół na trawę i już jesteśmy na Srebrnej Polanie, na Srebrnej Polanie i możemy sobie gdzieś pojechać, bo jesteśmy tutaj przed zamkiem. A więc można o wiele szybciej sobie pojechać na przykład do miasteczka Srebrnej Polany czy Winnicy. Dobra, a teraz pokażę Wam to drugie miejsce. A więc przechodzimy do miejsca numer dwa. Yy, najlepiej wy, ogólnie wyjechać z tego miejsca, gdzie stoję ja, bo będzie Wam po prostu najłatwiej tym sposobem dojechać do tego ukrytego miejsca właśnie. A więc yy, znajduje się ono niedaleko od tego mostu nad rzeką Srebrnej Pieśni. A więc jedziemy. Skręcamy tutaj w dół, zjeżdżając w lewo i jedziemy wzdłuż rzeki.
Teraz wjeżdżamy w prawo, znowu w górę i zjeżdżamy w lewo na trawę. Jak tutaj się zatrzymamy, obracamy się znowu w lewo i jedziemy. I tutaj jest nasze ukryte miejsce. Jest ono dobre do zabaw chowanego i w dzikie konie. Ogólnie nie pamiętam już, czy była tutaj ta gwiazdka, ale, ale, ale chyba była. I chyba będzie tutaj do zebrania właśnie złota gwiazdka do kolekcji. Dokładna lokalizacja pokaże Wam się na ekranie. A więc to na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się po- podobało i dotarliście do tych miejsc. A więc ja się z Wami już pożegnam. Papatki!